Dobry wieczór. Witam serdecznie, kochani. Kochani, bo dawno już tak nic nie nagrywałam, no ponieważ się tutaj u nas dzieje, musiałam nadrobić troszeczkę godzin w pracy, a przy okazji u nas szykuje się turnusik, który będzie wysłany będzie do naszego kochanego misia Bogdanka. Bogdanku, pozdrawiamy się, pozdrawiamy cię <laughs> też. No a tutaj wilki się szykują, bo no znaczy jest awantura, kto ma jechać, wiesz jak to jest, no także dopiero się cały dzień po prostu myślały i wszystko i w ogóle i no, trzeba było, niestety Zyta musiała tutaj wkroczyć, także rozumiesz sam, tak. Także będzie podróż do takiej miejscowości na południu, Tychy. Piękne miasto. Kiedyś chciałabym oczywiście odwiedzić. Także tak to u nas wygląda. Jesteśmy troszeczkę zawalone, przede wszystkim, że mamy przygotowania do weekendu, bo w weekend będą moje urodzinki. Także już zapraszam, od 12 do 17 świętuję. Generalnie, no właśnie 13, tak? Bo on powiedział, że 13 do mnie pasuje. No w przekole. No dzień przed walentynkami, o tak. A 17 to zaistniałam w internetowym świecie i wyszłam na zewnątrz. Tak, taki dzień wolności. No dobrze. Dzisiaj takich kalendarz świąt nietypowych zobaczyłam, że jest Międzynarodowy Dzień Pizzy. Wiecie, że no, u nas jest pizza w niedzielę zawsze. Dzisiaj nie robiliśmy, bo dzisiaj no nawet nie miałam, jak byłam w pracy. No i tak ogólnie, no wiadomo, że jak się tak to robi, robi przez cały czas, no to potem się no nie chce potem znowu, nie? No jakoś takie pizzowe tam tak nie jesteśmy, jesteśmy budniowe, tak. Przeczytam. Międzynarodowy Dzień Pizzy. Proszę Państwa, oto ona, Włoch królowa osławiona. Znają ją na całym świecie. W każdym menu ją znajdziecie. A powstała przez przypadek, gdy ją zrobił pewien dziadek. Sypnął mąkę, zagniótł ciasto, sos pomidorkowy chlasnął, dodał serka i bazylii, ktoś pomyśli, że z Sycylii. Słynna dziś pizza pochodzi, ona z Neapolu się wywodzi. To najlepsza dla królowej, co się Margaritą zowie. Na jej cześć ma takie imię, z tego właśnie pizza słynie. Także Także taki właśnie pizzowa taka informacja naukowa, skąd, co i jak. Także no, ja to lubię pizzę w ogóle. Na pewno muszą być suszone pomidorki w takiej zalewie. Sobie tam je kładę. Lubię pokrojoną dyniówkę w occie. No to wiadomo, serek żółty to musi być. No troszkę lubię z kiełbaską, taką, no najlepiej taką podsusaną. Tak, podsusana najlepsza. No, z kabanosikami na przykład, albo taka fekę. Czyli na przykład, że gruski są, o, gruski na pizzy i te, no, ten pleśniowy, ten serek pleśniowy. O. Także takie rzeczy lubię. Ogólnie jestem wszystkożerna, także ślimaczków jedynie nie mogłabym przełknąć, bo to jakbym gumę do żucia żuła, a nie chcę sobie tak przypominać. No nic, no tyle innego. Co tutaj mogę jeszcze powiedzieć? No, głowę mam zawaloną w ogóle. Jestem przemęczona, jestem zapracowana w ogóle. Zamieszanie u nas, kłótnie w ogóle, nic nie sprzątnęły wilki, jak przyszłam. Nic nie sprzątnęły, bo kłóciły się, kto ma jechać do Wtychu, do Tychów. No, naoglądały się Bogdanka, Zyta już widziała tam, że koty są, także mam nadzieję, że nie odwiedzi. Że Zośka, trzymaj się. Także dobrze, że nie wychodzą koty na zewnątrz. I nie otwieraj drzwi, jak ktoś wali. No. Także o, tyle. No dobra, to ja idę myju, myju, bo będzie niedługo moja kolej do wanny, bo nas troszkę jest, więc kolejka też do wanny jest, a trzeba czasami się w tygodniu opłukać jakoś tak, no. Nie, no do wanny to się, a, to się wanna, to się pluskanie jest, pianie. Joj! Będę jeździła na mydelisce. No, fajnie, będziemy skakać w pianę. Dobra, super. To idziemy. Trzymajcie się. Cześć!